8x. To jest zajebiście. Teraz jakby bonusik jakiś dało. Nie przyjął. Niech kolega jak będzie dziś cipę, lizał, niech się ogoli. Ale kolega czy ta pani? Kolega to nie. Brodę masz i to i rów wyczyścisz w lasce. Przy okazji. Co ja pierdolę. No właśnie, dwie korzyści. Cipę wyliże i rów wyczyści. Jest, jest, jest! 8x Candy Drop! Dobra, pierdolnij tutaj proszę, ale pierdolnij coś dobrego. Niech to nie będzie 5. Niech to nie będzie 5 tylko. Dobra, gratulacje dla was. Wygraliście. Nawet dużo osób postawiło na 5. Select Candy. Oczywiście czerwień. A wiecie, co dzisiaj Monika powiedziała? Bo mówi, pierdolisz takie głupoty na tym streamie. Ja mówię, to wypisz mi listę, o czym nie można mówić. Numer 1 na liście, pedofilia. Nie można mówić o pedofilii. W sensie można mówić o pedofilii, ale nie taki w sensie, że ja coś pedofiliuję, nie? Druga rzecz, gwałty. Trzecia rzecz, w szczególności gwałty na dzieciach, nie można o tym mówić. I coś tam jeszcze mówił, ale nie zapamiętałem. 5 razy 2 plus 10, proszę. A nie, tu nie może plus 10 polecieć chyba. I razy 3. 39. Ja pierdolę, to jest fuj. Stary, to jest chyba ćwierć miliona. To jest więcej, stary. Ile to będzie? 313K! <laughs> Ja pierdolę! I to rozumiem, i to rozumiem. Przed wyjazdem musi być duża wygrana. I elegancko. I walę konia już sobie 400K, znaczy do połowy z tego, 200 kasy wypłacam i wyjazd kurwa cały spłacony.